Cześć, witajcie, z tej strony blackduck i mam dla was powtóreczkę z S T A trzy, bitewka gracza Piotrx. Podesłał mi ją przez Discordzika. Jeżeli wy chcecie, żeby to wasza powtóreczka pojawiła się w kolejnym odcineczku, wbijajcie na Discordzika, link znajdziecie w opisie. A teraz już będziemy lecieć z materiałem. <clears throat> Ta bitewka naprawdę pokazuje potęgę tego pojazdu. Potęgę, szczególnie jak wiemy, jak go wykorzystać, jak wiemy, jak wykorzystać jego zalety. Naprawdę tutaj są zagrania, gdzie no nie zrobiłbym ich sam lepiej, nie zrobiłbym tutaj ni... No, ta bitewka jest po prostu naprawdę piękna. Naprawdę warto ją zobaczyć, jest to czysty niuczek, bardzo ładny w swoim wykonaniu. E, Piotr zaczyna S T A trzy, jesteśmy tutaj pod e, druga bitwa pod El Alamein. E, no i jedzie. Piotr jedzie tutaj taktycznie, jedziemy na punkt B. E, punkt B tutaj jest... E, no ja akurat rzadko tutaj jeżdżę. E, osobiście mnie jechał bardziej gdzieś w okolice C, coś tam w tym stylu. E, tutaj się decyduje Piotr na atak na punkt B. Jak widzimy, on ignoruje strefę. E, nie leci jej przejąć, leci po kile, e, leci tutaj odciąć przeciwników od dojazdu na ten punkt. Mamy teammate'a, który przejmuje strefę, my nie potrzebujemy się tam wahać. W tym momencie zauważa K P Z-kę. Jak widzimy, on się już ustawia. Patrzy, czy ona wyjeżdża, no coś tam kombinuje, jest w takim razie gotowy, czeka tylko na aż się pokaże, widzi ją, pyk, piękny strzał, piękna eliminacja, pierwszy kill na liczniku. Jedziemy dalej do przodu, e, nie zatrzymujemy się tutaj, nie ma co czekać. E, szukałem przeciwników, widzimy, że spotują nam Isa trzeciego, sami też już widzimy tego Isa, zauważam, że jest tam jeszcze jeden pojazd, jest to Is drugi. Więc mamy dwa pojazdy, które są stosunkowo groźne, bo są twarde. No może Is drugi nie aż tak, ale Is trzeci jak najbardziej. Na szczęście tutaj gracz Piotr jak najbardziej wie, gdzie celować temu Isowi trzeciemu. Trafia bardzo ładnie w trójkącik i go eliminuje, eliminuje go perfekcyjnie z walki. Nie wyjeżdża. Nie wyjeżdża, tutaj czeka na spokojnie, ten Is drugi się pokazuje, pokazuje garneczek, strzał i eliminacja. Trzeci kill na liczniku. Przypominam, to jest dopiero począteczek bitewki. Tutaj mamy trzy bardzo proste strzały, bez nawet pokazania samego siebie. Przeciwnicy być może nawet nie wiedzieli, skąd dostają. No dobra, sobie tutaj szuka, patrzy, czy coś nie będzie jechało z tej strony. My nie mamy nikogo, kto patrzy w tą stronę, ale nic nie wychyla się. Mimo że tam Petek jest, niestety Piotr go nie zauważa. Jedzie do przodu, szuka przeciwników. Zauważy, że tutaj jedzie Tiger. Yy, zauważy te Teciaka, wybiera Teciaka, jest to bardzo prosty strzał, prosty kill, a jednocześnie Teciak mógłby bez problemu go zabić. W tym momencie orientuje się, że coś wyjeżdżało mu na plecy. Orientuje się, że był jakiś przeciwnik na plecach, który przebił się i mógł go tak naprawdę zabić. E, patrzcie, gdzie ten e, Petek skończył, on tutaj padł. Jakby ten Petek się postarał, mógłby bez problemu Piotrksa rozbić.
Tak więc ten pilot jest troszeczkę być może w szoku, troszeczkę zdziwiony, troszeczkę nie wie, co ma robić, ale na spokojnie decyduje się na dalej kampienie na tą stronę, dalej utrzymywanie tej strony bezpiecznej. Wyjeżdża, e, widzi tego Tigera, on go, ten Tiger tutaj cały czas próbuje podjeżdżać, e, ale się chowa, boi się wyjechać. No i dobrze się boi, zauważy, że ten Tysiak strzela do asu, as się podpala, czyli można w niego strzelać, strzał i eliminacja. Dwa, piąty kill na liczniku już. Proszę Państwa, te kille naprawdę szybko tutaj wlatują. Naprawdę bardzo szybko wchodzą te kille. E, ten pilot decyduje się na wyjazd, e, może chce pojechać, pojechać, spróbować pomóc na tej stronie, ale decyduje się jednak wrócić. E, tutaj widzimy taką rozterkę, tak? Nie wie do końca, co ma robić. Nie wiem, czy się... A, rzucał artylerię. Rzuca artę i decyduje się na patrzenie tej strony. Tiger dwa P tam oddaje strzał, ale no nie decydujemy się na wyjazd, ponieważ boimy się tego Tigera drugiego, tego bliższego. Jak wjedziemy na tamtego, ten może się na nas wychylić. Trzymamy go, trzymamy, ale no on nie wjeżdża, on nie wjeżdża. Widzimy cały czas tego Tigera drugiego tam dalej. On cały czas kusi. Do tego na plecach pojawia się nam I S trzeci. I S trzeci jest bardzo groźnym pojazdem dla nas. Co prawda jednego zniszczyliśmy, ale dalej I S trzecie są groźne. Jest to generalnie pojazd groźny. Decydujemy się na wyjazd na tego Tigera dwa P. Nie możemy da-, pozwolić drugiemu Tigerowi tutaj podjechać. On nie trafia. My strzelamy ładnie w wieżę. Prosta, czysta eliminacja. Bardzo ładnie tutaj snajpimy. Bardzo, bardzo, bardzo dobra snajpa tak naprawdę. Dobrze tutaj idzie. E, tam I S drugi do nas strzela. Trzeba uważać z tym I S drugim. I S drugi będzie groźny na tą odległość. E, bo być może no, będzie go ciężko po prostu trafić. E, decydujemy się na wsparcie strony z tym I S-em trzecim. Jak widzimy, tutaj ten I S trzeci jest, ale dojeżdża T dwadzieścia sześć. T dwadzieścia sześć sobie powinna bezproblemowo poradzić z I S-em trzecim. To nie powinno być dla niej żadnego problemu. Wracamy się z powrotem na tą stronę. Nie ma sensu cały czas próbować temu pomagać. Wyjeżdżamy, ten Tiger dwa P się chowa. Wyjeżdżamy, jest I S. Próbujemy strzelić i minimalnie za nisko. Jak widzimy, minimalnie za nisko, troszeczkę wyżej i byłby piękny strzał w garnek. To są milimetry wyżej. I byłby piękny strzał w garneczek. Niestety, nie udaje się. Wyjeżdżamy. Nie jest jeden plan, pokazuje się panterka. E, panterka, e, której się boimy. Panterka, której się boimy. E, panterka, która jest dla nas groźna jak najbardziej, może nas bezproblemowo przebić. Przypomnijmy, S T A trzy to nie jest opancerzony pojazd. To nie jest pancernik, to jest pojazd, który da się bardzo łatwo przebić. On nie ma dużo pancerza, jest jak najbardziej przebijalny.
Więc czekamy. Czekamy na ruch przeciwnika. No teraz stoi, on strzela nasze T trzydzieści cztery. Czekamy, aż się ruszy, rusza się Pantera i my wyjeżdżamy. Niestety ktoś tam kończy Panterę. Decydujemy się na strzał w Isa. Niestety za nisko wchodzi w jarzmo. Niestety Is ma duże jarzmo, dlatego o wiele lepiej jest celować w lewą stronę niż w prawą. Będzie wam po prostu częściej wchodzić w Isa. Yy, no, Is drugi z czterdziestego czwartego to jest naprawdę groźna bestyjka już. Jest o wiele groźniejsza od tego zwykłego Isa drugiego. Tu o tym trzeba pamiętać, że ma większy pancerz. No i szukamy, szukamy tego strzału w garnek, szukamy tego przestrzału, że może coś trafić, niestety się nie pojawia. Yy, ta strona zaczyna też yy, przestaje być aż tak owocna, dlatego ktoś nam przejmuje punkt B. Tracimy, widzimy, że ewidentnie tracimy już tą stronę, linię czwartą, trzecią, tracimy ją, tutaj trzeba ją odzyskać. Yy, decydujemy się na wyjazd tutaj na prawo, gdzieś gdzie był ten Is trzeci, próbujemy go znaleźć, jest to dla nas najgroźniejszy aktualnie przeciwnik, bo go musimy dobrze trafić. Musi być to celne trafienie, szukamy generalnie tego przeciwnika. Yy, okazuje się, że on objechał, on objechał, jest już tutaj. Yy, szukamy go, znajdujemy go, niestety on nam kończy naszego teciaka, nasze T trzy cztery on kończy. Znajdujemy piękny przestrzał, pod wieżą strzał, piękna eliminacja. I decydujemy się na szukanie tego czegoś, co K P V B. Yy, nie wiem, gdzie on jest. Ten co K P V B, on też jest dla nas groźny. Yy, no niestety. Dobra. Więc yy, stwierdzam, że to nie ma sensu. Wiemy, że nasz, nasz teammate się z nim strzela. Jak widzimy, jest jakiś dedek. Mam nadzieję, że nasz teammate sobie z nim poradzi. Teammate go widzi, może go zrobić. No niestety pada. Yy, ale to nie jest najważniejsze. Mamy siedem killi na liczniku, dwa tysiące wyniku. Pora dalej tutaj działać. Pora trzymać tą stronę. Przypominam, jeżeli cofniemy się z powrotem, żeby atakować tego Fertka, gdzie tutaj mamy teammateów, którzy mogliby się tym zająć. Odpuścimy tą stronę. Jak odpuścimy tą stronę, tam sobie przejadą, jak będą chcieli. To nie jest dobra decyzja. Widzimy, że ta strona jest często oblegana, trzeba jej pilnować. Decydujemy się na czekanie. Tak jak widzimy, podjeżdża tutaj Is drugi. On sobie podjeżdża tutaj, e, próbujemy się jakoś lepiej ustawić, znaleźć jakieś dobre bicie. Próbujemy co nieco. Już się nam pojawia ten Is drugi. Czekamy, no tutaj błąd, nie, ja bym strzelał w drugą stronę, ja znowu w jarzmo. E, trzeba uważać na to jarzmo, bo to jarzmo jest naprawdę dużo, ono ściągnie aż do tego K M A po prawej stronie. Aż do tego K M A ściągnie, więc trzeba uważać. Na szczęście Is drugi odbija się też od nas. Jest to duża szansa. Znowu strzał, e, tym razem poszło w bok wieży, bez przebicia. Pojawia się Waffentrager, strzał do niego, on się od nas odbija. Piękny strzał.
E, eliminujemy mu załogę wieży. Niestety niewystarczająco, żeby go zniszczyć. E, ale dobra próba, dobra próba. E, ja bym osobiście już w tym momencie ładował hita. Osobiście w tym momencie, żeby mnie kusiło, aby ładować hita, e, bo i na tego Isa drugiego to wtedy mogę go trafić gdziekolwiek. Tutaj hity mają, jak widzimy, naprawdę mają dużo peny. Mają trzysta dwadzieścia, więc na spokojnie to dużo przebicia. Nie widzę tej potrzeby, aby ten ładować, a no ale i z drugi nam się bardzo ładnie wystawia. Eliminacja. Tutaj już na pewno ładował hita. Tu już jest pewne, że ładował hita. Nie ładowałem tego e, A P H D. Według mnie jest to lekki błąd. E, się wychylamy tego Waffentragera, ale na szczęście Piotr robi to, co powinien robić. Ładuje sobie hita, ładuje hita, który jest w tej sytuacji o wiele lepszym pociskiem. I szuka, szuka przestrzału na tego Waffentragera. Szuka, coś próbuje znaleźć jakiegoś. Jak widzimy, dojeżdża jeszcze Pantera A. Pantera A też jest dla nas groźna. Znajdujemy przestrzał. Bardzo ładny przestrzał. Ładujemy kolejnego hita. Tutaj już mógłby ładować e, A P H D pocisk. E, strzał niestety nie wchodzi. Ostatnio, nie wiem, mam wrażenie, że panterki mają strasznie twarde te wieże, aczkolwiek on też źle trafia, bo trafia w taki mały, wystający punkcik, który blokuje strumień pocisku hit e, i niestety się odbija. Niestety nie przebija niewystarczająco peny. Pantera trafia nas w zamek. My próbujemy K M-ować mu gąsienicę. Niestety nasz K M jest za wysoko. Jesteśmy w dupie. Na szczęście od tyłu jedzie nam z pomocą M szesnaście. My tutaj niestety nie, nie trafiamy tej pantery dobrze. M szesnaście, która ciśnie tą panterę. Która ją dupczy, jak widzicie, ona próbuje. Objeżdża. Strzela pod różnymi kątami. Wala tą panterę, po prostu pięknie ją ogrywa. Bardzo ładnie ją ogrywa. Znajduje tutaj dobre bicie. I będzie już teraz kończyć tą panterkę. Jak widzimy, trafiał gdzieś w bok, yy, niestety słabo. I panterka się na nią obraca, ale to nie jest problem, bo M szesnaście, M osiemnaście ucieka. M osiemnaście ucieka, objeżdża znowu dobrze panterkę. I tym razem już ją składa. Jesteśmy żywi. dziewięć kili, prawie trzy tysiące wyniku. Na spokojnie to trzymamy. Yy, decydujemy się na wyjazd. Trzeba, trzeba wspomóc tą stronę. Ta M osiemnaście tutaj wyjeżdża, ulewa się. Yy, przeciwnicy są skupieni na niej. Teraz jest okazja, żeby wjechać, zrobić może jakiegoś dodatkowego killa. Yy, zauważamy Tigera dwa H. Niestety Tiger dwa H przy pociskach, które mamy, on ma sto osiemdziesiąt milimetrów pancerza. Yy, my mamy pociski, które mają sto osiemdziesiąt pięć milimetrów P.
No generalnie na dwieście metrów, tak jak teraz mamy, to będzie jakieś sto osiemdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt jeden bardziej na dwieście. Nie jest to dla nas dobra rzecz. Jest to dla nas bardzo groźny przeciwnik, przeciwnik, do którego nie możemy strzelać z tej odległości. Musimy na niego załadować hity, ale pojawia się Teciak. Pojawia się Teciak. Teciak jest najlepszym celem, bo go można bez problemu przebić i ładujemy nasze kochane hity. Hity, które pozwolą nam eliminację tego Tigera dwa H. Decydujemy się na wyjazd. Strzał piękny, Tiger nas nie trafia. Strzał po działonowym ładowniczym zamku działa i obrocie wieży. Taki multishot, strzał w przód, który dobija mu obrót wieży oraz zabija mu gościa od karabinu maszynowego. Ładujemy kolejnego hita. Na szczęście ktoś nam, znaczy może w sumie niestety ktoś nam dobija tego Tigera dwa H. Szkoda, wielka szkoda, mógłby to być nasz kill. Mamy dziesięć killi na liczniku i chcemy więcej, chcemy więcej. E, Widzimy krecika. No jedzie sobie krecik. E, Tutaj znajdujemy bardzo ładny przestrzał. Pyk, przednio w przód, hitem, overpressure, eliminacja. Bardzo ładny kill. To wystarcza. Proszę Państwa, to wystarcza. Respimy się w niuku, lecz niestety przeciwnicy też nie będą próżni. Jak widzą, że my się spełnimy w niuku, to zaraz pojawi się P sześćdziesiąt trzy też w powietrzu przeciwnika. Gdyby to P sześćdziesiąt trzy nie wzięło tych bombek, gdyby nie było tak, nie chciało ich lecieć pod kasa, bo doleciałoby, żeby nas zniszczyć. Ale teraz jest za daleko, nie zdąży już. Niestety chciwość go ubiła. Bez tych bombek by zdążył, z bombkami niestety będzie miał mocny problem. Lecimy do przodu. Na szczęście mam teammate'a w powietrzu, teammate'a w powietrzu, który chce nas, nas bronić. My sobie dolatujemy do punktu, P sześć jest już blisko. Ono może strzelać z tej odległości. Eee, nie strzela już teraz z kilometr, decyduje się na strzelanie. Tutaj teammate do niego walą. My do niego walimy. Zrzuciliśmy już niuczka. Piękny niuczyk. Bardzo piękny niuczek. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Naprawdę jest to bardzo ładny niuczek. Bardzo piękna bitewka. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Naprawdę tutaj szanuję towarzysza, że tak mu dobrze poszło. Dziękuję bardzo za wysłanie powtóreczki i jeszcze raz zachęcam do wysłania mi innych waszych powtóreczek. Link do Discorda w opisie. No i co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Łapiące w górę, subik mile widziany i do kolejnego misiaczki, do kolejnego.